Budżet na 2023 rok Radomska jest proinwestycyjny i budżet nie jest minimalistyczny, podkreśla prezydent Radomska Jarosław Ferenc, który jest gościem portalu radomsko24.pl. Dobry wieczór, witam portal radomsko24.pl, Irek Staszczyk. Witam Państwa. Dzisiaj zaproszenie do portalu przyjął prezydent miasta Radomska Jarosław Ferenc. Witam, panie prezydencie.
Witam, dzień dobry, witam pana.
Panie prezydencie, budżet na 2023 rok jaki będzie? Bo przewodniczący Rady Miejskiej Radomska Tadeusz Kubak mówi, to jest budżet proinwestycyjny. Z kolei opozycja twierdzi, że będzie to, że to jest minimalistyczny budżet, 20 milionów deficytu. Czyli jakie pieniądze i na co będą, co będzie zrobione, a co nie?
Znaczy na pewno budżet ten, który konstruowaliśmy na ten rok, rzeczywiście trudno się konstruowało, bo było szereg niewiadomych. Mamy dużą inflację, mamy wzrost kosztów chociażby energii, znowu rośnie płaca też minimalna, ale na pewno to będzie budżet proinwestycyjny. Ja planuję ten budżet, zawsze każde budżety kilku ostatnich lat wychodzę z założenia, że żeby miasto się rozwijało, to musi inwestować. Jeśli chodzi o budżet, no to mamy zaplanowane 80 milionów wydatków inwestycyjnych, czyli takich, które tak zwanych majątkowych, więc tyle środków jeszcze w budżecie nigdy nie mieliśmy, ale to z tego względu, że pozyskujemy środki zewnętrzne na inwestycje właśnie, bo w tym budżecie jest kontynuacja tak zwanego Polskiego Ładu 1 i 2, czyli budowy dróg, na które pozyskaliśmy 30 milionów w pierwszym przypadku i 23 miliony w drugim przypadku i to chcemy robić, cały czas robimy. Zaczęliśmy w zeszłym roku, bo to są drogi na Kowalowcu, to są drogi na osiedlu Adama Mickiewicza, ale też w tym roku będziemy to kontynuować, ale też nowe zadania, które wchodzą. To jest budowa ulicy Kilińskiego do ulicy Gazowej wraz ze skrzyżowaniem. To jest przebudowa ulicy Sienkiewicza, która w tym roku będzie właśnie z Polskiego Ładu. To jest ulica Łokietka, ale nie tylko same ulice, bo również planujemy kontynuację Glinianek. Planujemy właśnie wydatki związane z budową boisk.
Oczka w Parku Solidarności, tam jest sporo pieniędzy przeznaczonych ponad.
No to oczko również, to oczko od dawna wymaga inwestycji. W zeszłym roku mieliśmy to oczko już robić, natomiast no, nie zdążyliśmy z dokumentacją, także będzie ono robione w tym roku. Natomiast, tak jak powiedziałem, zależy nam na tym, żeby ten budżet był pomimo trudności, ale żeby był inwestycyjny, żeby miasto się rozwijało, no to musi mieć środki na rozwój.
No to w takim razie dlaczego nie został zrealizowany czy przyjęty do realizacji chyba 13 wniosków wpisanych do projektu budżetu przez opozycję? Są te wnioski odrzucone.
Ale panie redaktorze, my konstruując budżet, braliśmy pod uwagę głosy wszystkich mieszkańców miasta Radomska i radnych. I szereg wniosków, które zgłaszali radni opozycyjni, też zostało w budżecie uwzględnionych.
A te 13 to kto zgłosił?
Oczywiście nie da się zrobić wszystkiego od razu, bo tak jak pan redaktor doskonale wie, o czym mówiliśmy, że to jest 80 milionów na inwestycje, to i tak jest więcej niż co roku. Natomiast radni proponowali jeszcze kolejne zadania inwestycyjne, ograniczając rezerwę inwestycyjną czy budżetową i w związku z tym oczywiście nie można przeinwestować w sensie takim, że robimy to, co rzeczywiście jest potrzebne. Te zadania, które radni zgłaszali, pewnie będą realizowane w przyszłym roku i taka była dyskusja z radnymi, chociażby na przykład niektóre wnioski się nie da ich zrealizować, bo na przykład jest taki wniosek, żeby budować park przy ulicy Łokietka, natomiast my już od kilku, no nie wiem, właśnie chyba nie wiedzą, dlatego że od kilku lat na temat inwestycji przy Łokietka rozmawiamy z Radomczańską Spółdzielnią Mieszkaniową, bo tam, żeby zbudować ten mini park taki jak taki mały wielorybek, to potrzebny jest grunt i my wielokrotnie zwracaliśmy się do Radomczańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej o to, aby nam ten grunt udostępniła, ewentualnie zamieniła się na inny grunt.
No to radni nie wiedzą, jakie wnioski składają, bo to trochę jest takie, moim zdaniem.
Natomiast Radomczańska Spółdzielnia Mieszkaniowa do tej pory nie wyraziła na to zgody. Mamy kilka pism odmownych w tej sprawie, więc nie da się zrealizować inwestycji, o którą wnioskują radni Koalicji Obywatelskiej, ponieważ są przeszkody prawne, ponieważ nie mamy gruntu. Czy chociażby szereg takich inwestycji, które no, też się umawialiśmy, że w pierwszej kolejności na przykład powinna być zrobiona ulicy Żwirki i Zgody, a radny, mimo że wnioskują o przebudowę ulicy Parkowej, mimo że na tym samym spotkaniu byliśmy i my, i ci sami radni, gdzie mówiono o tym, że najpierw zbudujemy ulicę Zgody i Żwirki, a dopiero potem w dalszej kolejności będzie ulica Parkowa.
Panie prezydencie, to wszystko wskazuje na
I ulica Zgody i Żwirki jest projekt, natomiast ulica Parkowa pewnie będzie w kolejnym roku.
to, że nadal będą niedomówienia między opozycją a No, ekipą rządzącą. Ale teraz inny temat.
Ale nie, a to jeszcze jedną rzecz chciałem, mówił pan o tym deficycie, że 20 milionów deficytu jest.
Nowe, panie prezydencie.
Co roku jest deficyt około 20 milionów w budżecie, także to nie jest sytuacja wyjątkowa, gdyż zawsze lepiej więcej zainwestować i wziąć na przykład kredyt, coś wybudować, a potem spłacać ten kredyt, niż wszystko budować z własnych środków. Tym bardziej, że te zadania, które w większości będziemy realizować w tym roku, ale też w przyszłym roku, to są zadania, które mają dofinansowanie zewnętrzne, więc żal byłoby nie skorzystać z środków, które są z zewnątrz.
Są jakieś nowe standardy zapanowały teraz w miejskich spółkach, panie prezydencie, że nie można...
Standardy są takie same, jak zawsze były, więc
A dlaczego radni opozycji, chyba Rafał Dębski, nie mógł uzyskać informacji publicznej?
powiem tak, gdyby Rafał Dębski zwrócił się o informację publiczną, którą mógłby dostać, to nie ma problemu, bo ja też, będąc kiedyś radnym, też pytałem i...
Jak to wygląda? No właśnie, bo tak się mi nasuwa pytanie z doświadczenia. Był pan radnym,
Ale panie redaktorze, trzeba wiedzieć, o co się pyta.
ale o co? No to nie wiedział, o co pyta?
Myślę, że nie wiedział, dlatego że ostatni wniosek z tego, co słyszałem od prezesa PGK, to pan Rafał Dębski zwrócił się o informację publiczną, którym PGK powinno skserować mu 12 tysięcy stron dokumentów. 12 tysięcy stron. Więc nie wiem, po co radnemu 12 tysięcy stron dokumentów, czy zamierza, nie wiem, zwolnić się z pracy, żeby studiować te dokumenty, bo niech pan sobie wyobrazi.
No dobrze, ale na to pytanie nie... Ale czego dotyczyła to pytanie? Chodziło o zakup miału dla...
Tak, tylko niech pan sobie zwróci uwagę, że radny zwraca się z wnioskiem o zakup miału wszelkich dostaw za 7 ostatnich lat, czyli to jest kilkadziesiąt tysięcy ton węgla, gdzie przyjeżdża to samochodem, który ma...
A w formie elektronicznej nie można było tego przekazać, w formie papierowej?
Panie redaktorze, w formie elektronicznej to też jest problem z tym związany, dlatego że jak powiedziałem, to jest 12 tysięcy stron. Czyli w formie elektronicznej to trzeba zatrudnić kilku pracowników, którzy by te 12 tysięcy stron panu radnemu skserowali. Nie wiem, po co panu radnemu aż 12 tysięcy stron, czy zamierza te 12 tysięcy stron przeczytać i zanalizować. Moim zdaniem jednoosobowo jest to nie...
No dobrze, ale on zadał konkretne pytania, które mógł uzyskać odpowiedź.
Nie. Panie redaktorze, gdyby pan radny Dębski zadał konkretne pytanie, to by takie pytanie otrzymał.
To by otrzymał odpowiedź?
Natomiast zadał pytanie, tak jak powiedziałem, które wymaga ogromnej ilości pracy od pracowników PGK. Poza tym każda z tych umów musi być też anonimizowana, dlatego że radny oczywiście może występować o pewne dane, ale te dane muszą być, nie mogą Muszą być związane z wykonywaniem pracy radnego, to jest raz. Dwa, nie mogą, musi się zobowiązać do tego, że jest tajemnica przedsiębiorstwa i musi tą tajemnicę zachować, musi taki dokument podpisać. To jest drugi i trzeci, nie może naruszyć dóbr osobistych osób trzecich.
No dobrze, ale czy... Rozumiem, ale czy w takim razie prezes spółki miał prawo powiedzieć, że musi zapłacić, żeby to otrzymać, ma zapłacić, nie wiem, 9 tysięcy?
Panie redaktorze, to są tylko koszty papieru i pracy pracowników, którzy muszą przez ten czas.
A jak jest?
Panie redaktorze, no nie można doprowadzić do precedensu, bo co, jeżeli osoba chce uzyskać informację, całe archiwum PGK by chciała uzyskać i złoży wniosek, żeby przekazać mu archiwum PGK.
No nie, no to jest przejaskrawione teraz z pana strony.
No nie, to nie jest przejaskrawione.
Mhm.
Panie redaktorze, 12 tysięcy stron dokumentu to jest to, co radny powinien dostać według pana?
Dobrze. A ile jest prawdy w plotce, że spółka miejska Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej wygenerowało bardzo dużą stratę w 2022 roku?
Panie redaktorze, jeszcze póki co spółka nie zamknęła roku, dlatego że nie, jestem poinformowany, wiem, że może być strata, natomiast o wysokości strat w tej chwili trudno powiedzieć, dlatego że musi być przeprowadzone zamknięcie roku, muszą posyłać wszystkie faktury, musi być raport niezależnego biegłego do spraw rachunkowości i praktycznie takie informacje na temat straty czy nie straty, to się uzyskuje najwcześniej w lutym.
Jest to prawda czy nie? Ale nie jest pan informowany co kwartał, jak wygląda stan? Nie, no ja rozumiem, że procedura musi być.
Więc w tym momencie jeszcze jest za wcześnie na ten temat powiedzieć.
Ale będzie strata czy nie? No pewnie z cząstkowych, kwartalnych na przykład zestawień sprawozdań.
Z tego, co widać, pewnie strata będzie, dlatego że po pierwsze spółka ma wzrost kosztów związany chociażby z tym, że wzrósł w roku poprzednim dramatycznie cena zakupu miału, ale też cena energii i taryfa na wodę, która trzykrotnie nie została podwyższona. No, na samych wodociągach i kanalizacji spółka ma 1,5 miliona straty.
A
Nie mówiąc o tym, o stracie również na ciepłowni. Także sytuacja spółki nie jest łatwa, chociaż jest, że tak powiem, do ogarnięcia poprzez działania długookresowe.
to ile miasto, to teraz jeszcze nie można powiedzieć, ile miasto będzie musiało dołożyć do tej spółki.
Ale miasto nie będzie dokładało. Miasto nie będzie dokładało, dlatego nie.
Czyli?
Miasto, jeżeli dokłada spółce, to miasto dokłada spółce na działalność związaną na przykład chociażby.
Ale w tym roku ile? Milion złotych?
Panie redaktorze, miasto spółce nie dokłada i dokładać nie będzie. Jeżeli nawet jest strata, to zwykle w spółkach strata jest zapisywana w poczet przyszłych zysków. Więc my, jeżeli jako miasto dokapitalizujemy spółkę, to tylko na jakieś inwestycje. Chociażby na przykład w zeszłym roku dokapitalizowaliśmy inwestycje poprzez odgazowanie na złoku wysypiska. Pewnie teraz też jakąś dotację celową PGK dostanie na jakąś kolejną inwestycję, natomiast nie pokrywamy strat. My jako miasto straty nie pokrywamy. Każda spółka handlowa straty wpisuje sobie w bilans i to jest na poczet przyszłych zysków, czy raz na kilka miesięcy.
Radomszczański Alarm Smogowy, panie prezydencie, zakupił drona, żeby tylko
Nie, nie Radomszczański Alarm Smogowy, tylko miasto zakupiło drona.
z budżetu pieniądze obywatelskiego.
Nie. Dron został zakupiony z budżetu miasta Radomska. Budżet obywatelski to jest budżet miasta Radomska.
No dobrze, no jakby nie brał, no to na to wygląda
Tak, miasto zakupiło drona, miasto dwóch pracowników przeszkoliło, dron lata, oczywiście jest problem taki, znaczy, no ze względu na sytuację chorobową, która była, bo wiem, jaka sytuacja jest, pracownicy przez jakiś czas chorowali, jeden chorował, potem drugi.
często.
Jeden okazuje się, że ma przeciwwskazania do latania dronem, więc musimy wyszkolić następnego, ale generalnie
Ale jak? Ale dlaczego ma przeciwwskazania? Nie rozumiem.
okazuje się, że mogą być takie sytuacje chorobowe, że ktoś używając drona ma przeciwwskazania do tego.
Ale to najpierw chyba idzie na przeszkolenie. Było dwóch pracowników przeszkolonych, tak?
Panie redaktorze, dwóch pracowników jest przeszkolonych, w tym okazuje się, że jeden nie może latać, ponieważ ma przeciwwskazania zdrowotne.
No rozumiem.
Natomiast w tym momencie będziemy szkolili kolejnego pracownika, bo zależy nam na tym, aby ten dron latał, kontrolował, działał raczej profilaktycznie, bo nie chodzi o to, żeby ludzi karać, ale o tym, żeby ludzie wiedzieli, że jest taka potencjalna możliwość, żeby nie spalali tego, co nie jest konieczne.
No wie pan, jeżeli pan mówi, że to ma być profilaktycznie, ten dron przeleci, no tak, co z tego przyjdą, tylko upomną mnie, a ja będę dalej palił wszystkim oprócz opon.
Nie, nie, nie. Mamy konkretne sytuacje, dlatego że poprzez działania drona już kilka mandatów zostało wręczonych.
Trzy
No myślę, że do tej pory to już więcej, bo nie wiem
mandaty. No nie, bo ten dron tylko lato, panie prezydencie, od grudnia chyba, w grudniu chyba 8 dni, łącznie 4 godziny, 3 mandaty.
ale panie redaktorze, z którego okresu ma pan te dane?
To jest chyba kilka dni temu, na początku grudnia, bo to, że...
A czy kilka dni, początek grudnia to był 30 dni temu.
No dobrze, ale to od początku grudnia, w grudniu 8 dni latał. Łącznie 4 godziny, wykryte 3 nieprawidłowości. To dużo czy mało?
No myślę, że dużo, dlatego że to nie jest też takie proste, bo
Nie, ja rozumiem, tylko czy...
panie redaktorze, trzeba też spojrzeć na to w taki sposób, że nie każdy dym, który wydostaje się z komina, jest dymem, który powoduje szkodliwe substancje.
Ja sobie zdaję sprawę, panie prezydencie.
Gdyż, i to pan pewnie wie, mając pewnie piec może w przeszłości na węgiel, że w momencie jak się rozpala, to Z każdego komina będzie dym, nawet jeżeli pan będzie palił to bardzo dobrej jakości węglem.
Ja dobrze to rozumiem, panie prezydencie.
Przez pierwsze pół godziny ten dym będzie.
Nie musi mi pan tłumaczyć, naprawdę, ja to rozumiem.
Czyli mówię o tym, że jeżeli ten dron oczywiście bada, no to jest badane, potem trzeba wejść na daną posesję, zobaczyć, co było w piecu, dokładnie w ten sposób.
Tylko zastanawiam się, pobrać spaleniska, wysłać.
Więc tak jak powiedziałem, dron ma działać przede wszystkim profilaktycznie, żeby ludzie mieli świadomość tego, że mogą być ukarani i żeby nie podejmowali działań, które są sprzeczne z prawem.
No to nie wiem, czy pan ich zachęcił teraz do palenia, czy do myślenia o tym, żeby było ekologicznie.
Nie, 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 panie redaktorze, zawsze jest, nawet jeżeli ten dron będzie wylatywał 8 razy na miesiąc, to zawsze jest taka ewentualność, że nad pana komin przyleci któregoś dnia, a pan nie wie którego.
No może zawsze przylecieć, bo ja palę gazem.
Tak.
Dziękuję bardzo panu za przybycie, za rozmowę.
Proszę bardzo.
Jarosław Ferenc, prezydent miasta Radomska, skorzystał dzisiaj z zaproszenia portalu Radomsko24. To była kolejna rozmowa w temacie. Jak zawsze poniedziałek, środa i piątek, godzina 19:45. Do usłyszenia i do zobaczenia.